Witam Was wszystkich w kolejnym filmie z pasieki w Beskidzie Niskim. Zobaczcie, jak pszczoły sobie działają. A ja dzisiaj chcę zrobić taki szybki, szybki przegląd, zaglądnąć tak do z jednego ula, takiego tego raczej mocniejszego i sprawdzić, czy, czy pszczoły mają wystarczającą ilość pokarmu. Ponieważ u nas tutaj w Beskidzie Niskim ostatnio jest taki okres trochę bezpożytkowy, bo lipa się już skończyła. Nie wiem jak tam z nawłocią, nie wiem jak tam ze spadzią, czy coś udało się pszczołom przynieść, czy też nie. Nawłoć się dopiero rozpoczyna. Tam Wam pokazywałem w szorcie, że nawłoć pierwsze dni, co zaczęła kwitnąć, więc chcę sobie sprawdzić, czy te pszczoły, czy te pszczoły mają, mają wystarczającą ilość pokarmu. Jeśli nie, no to jutro, jutro im tego pokarmu wleję. Ostatni raz zaglądałem, wtedy cudowałem paski z kwasem szczawiowym, to było, to było dwa tygodnie temu. Przy, podczas miodobrania też, też im pozosta- pozostawiałem po kilka ramek z miodem, więc wtedy tego pokarmu jeszcze miały sporo. No zobaczymy, jak to, jak to będzie wyglądało dzisiaj. Do tego ula będę chyba chciał zaglądnąć, bo on jest taki, taki właśnie najbardziej reprezentatywny, tak mi się wydaje, z tych moich wszystkich uli. Więc tak, ja się przebieram i, i bierzemy się za robotę. Myślę, że to raz, dwa uda się zrobić. Jeszcze data, dzisiaj mamy niedzielę. Zobaczę sobie aż na telefon. dwudziestego pierwszego lipca, godzinę piętnastą pięćdziesiąt pięć. Upały w Beskidzie Niskim trochę zleżały, także, także powinna być fajna praca. Mamy około dwudziestu sześciu stopni i pszczoły, pszczoły działają. Ostatnio bardzo dużo pyłków, pyłku nosiły. No, przydałby im się też ten pokarm cukrowy. Dlatego właśnie chcę sprawdzić, jak z tym pokarmem cukrowym jest aktualnie. Dobra, przebieram się i, i działamy. Ok, to zaczynamy. Zobaczcie, tutaj pudełko z odsklepinami. Tyle z odsklepin zostało.
Ale to będę za tydzień, mam zamiar zrobić takie większe przeglądy. Wtedy też te odsklepiny pszczołom. Już te pudełka powyciągam. Też polikwiduję niepotrzebne nadstawki i takie rzeczy, a dzisiaj na szybko. Ale pszczoły przykitowały. O! Zobaczcie, jak to wygląda. No ale już widzę, że miód jest. Pszczoły trochę agresywne, więc chyba im dalej nie będę, nie będę grzebać. Zobaczcie tutaj, tutaj, tutaj jeszcze pszczoły, tak by wyglądało, że jeszcze, jeszcze sobie doniosły. Więc tutaj całe ramki agresywne są trochę. Tak to już jest na jesień, że jesienią pszczoły stają się no bardziej agresywne. Przydałoby się, przydałoby się trochę dymu, ale już mi się go nie chce, szczerze mówiąc, rozpalać. Może jedną, jedną tą spróbujemy podnieść. I zobaczcie, cała ramka w miodzie. Okej. Nie wiem, to widać, chyba widać. Także nie będę już pszczołom tutaj więcej grzebał. Niech, niech żyją sobie w ten, bo, bo mnie gryzą, ale to, co chciałem sprawdzić, to, to sprawdziłem. To sprawdziłem. Na pewno pszczoły nie są głodne, więc myślę, że jak w tej, w tej silnej rodzince tyle pokarmu mają, więc w innych też, też tego pokarmu nie powinno brakować. Okej. Tyle na dzisiaj. Taki szybki filmik z takiego szybkiego przeglądu, sprawdzenia, czy, czy pszczoły mają pokarm w ulu. Okazuje się, że mają, także, także za tydzień myślę, że zrobimy takie większe przeglądy. Już pousuwam pszczołom te, te niepotrzebne nadstawki, te z, czarny, z czarnymi ramkami. E, przynajmniej z tego ula tutaj wygryzły sobie, wygryzły sobie dziurę w nadstawce i się też złoszczą na mnie. Okej.
To tyle z tej kamerki na kapeluszu. Jeszcze może coś powiem na koniec, jak mi coś przyjdzie do głowy. Ok. I ja już po tym szyb-, szybkim przeglądzie okazało się, że pokarm, e, pokarm jest. Jednak to posunięcie z zostawieniem po kilka ramek połówkowym pszczołom e, z miodem było dobre. Teraz, teraz pszczół już e, nie muszę dokarmać w tym, w tym okresie bezpożytkowym. Chociaż nie wiem, bo podobno, podobno pojawiła się też jakaś spać tutaj w lasach, także może tej spaci też trochę, też trochę pszczołom udało się, się przynieść. A tak jeszcze przegląd szybki pozostałych uli na pasiece. Tamten jest, to jest tamten, co go, co go otworzyłem. Obok jest ten wysoki, w tej nadstawce mam czarne ramki, które zostawiłem pszczołom, żeby, żeby sobie wy, e, przeniosły to, co w nich tam jeszcze, e, to, co w nich tam jeszcze zostało. A tutaj mamy jeden z odkładów. Pszczoły się akurat, akurat oblatują. Tutaj mamy odkład zeszłoroczny. Tutaj otworzyłem na gorące dni, bo ten ul ma taką konstrukcję inną, także nie można otworzyć tej dennicy z tyłu, więc, więc otworzyłem im ten, ten wlot drugi tutaj u góry, żeby ten przewiew trochę miały w ulu. No i tutaj odkład drugi tegoroczny i pierwszy mój ul ogólnie cały na pasiece. Rój, który złapałem dwa lata temu od niego. Od tego ula wszystko się, od tego ula wszystko się zaczęło. Cała przygoda moja z pszczołami właśnie zaczęła się od tego, od tego ula. No i jeszcze nasi uciekinierzy na koniec, czyli roje dwa złapane w tym roku. Wygląda wszystko, wszystko ok. Chyba wszystko na dziś w tym krótkim filmie. Tak to się u nas tutaj w Beskidzie Niskim prezentuje ostatnio. Sezon burzowy jak na razie minął. Na przyszły tydzień znowu zapowiadam jakieś burze, ale na razie, na razie pogoda jest, jest bajka, także lato w pełni. No i żniwa. Żniwa wczoraj były, pszenica skoszona. Tak to wygląda. A tutaj coraz większy, coraz większy oblot w tym odkładzie. Tak to wygląda. Okej, to trzymajcie się do następnego filmu. Cześć.